Koach szel dabar Elohim, moc Bożego Słowa. Dzisiaj czwarta niedziela Wielkiego Postu. W pierwszym czytaniu z pierwszej księgi Samuela czytamy tekst o powołaniu Dawida na króla. Bóg posyła Samuela, aby ten namaścił Dawida na króla. Ale w domu Jessego spotyka jego braci. Ojciec widzi kogoś innego, że będzie królem. Zapomina o swoim najmłodszym synu, o Dawidzie. Bracia gardzą Dawidem, ale Bóg ma inny plan. Bóg widzi inaczej. Bóg widzi serce człowieka. Bóg widzi nasze serca. Dzisiaj, gdy rozważamy ten tekst, pomyślmy o tym, jak Bóg patrzy na nasze serca, jak Bóg patrzy na nas. Zawsze dobrze, zawsze pozytywnie. I tak jak Dawid był wybrany przez Boga i musiał prostować myśli nawet proroka Samuela, by ten uczynił to, co on pragnie. Tak samo Bóg również nasze myśli musi prostować, aby nasze życie, nasze działanie, nasze słowa były Boże. Abyśmy nie działali po ludzku, tak jak Jesse, który zapomniał o swoim synu, tak jak bracia, którzy nim gardzili. Jesteśmy ważni w oczach Boga. Jesteśmy wybrani w oczach Boga. I w ten dzień dzisiejszy, w tą czwartą niedzielę Wielkiego Postu, pomyśl o tym, do czego Bóg cię wybiera, do czego Bóg cię powołuje. Bo jesteś wybrany, bo jesteś potrzebny. Jesteś potrzebny swojej rodzinie, jesteś potrzebny w miejscu pracy, społeczeństwu, jesteś potrzebny Kościołowi. Masz swoje miejsce. I czasem trzeba nam stoczyć tą walkę z tym, co ludzkie, z, myśli, z myślami ludzkimi, z planami ludzkimi, żeby wypełnić te Boże plany, aby w swoim życiu realizować to wszystko, co Bóg przygotował dla nas. Nie lękaj się. Bóg patrzy na twoje serce w sposób piękny i dobry i powołuje cię do wielkich rzeczy.